W każdej palemce musiała być gałązka bazi, ponieważ te bazie ludzie e, traktowali, że były lecznicze po poświęceniu. Dzieciom dawało się jednego tego kotka, żeby sobie łyknął, to go nie będzie bolało gardło, to będzie to takie, takie miały właściwości lecznicze po poświęceniu już te palmy. No i później się dekorowało różnymi kwiatuszki się robiło. Właściwie dawno, dawno to tam były tylko dwa kwiatuszki w takiej. Palma była tu zielona, tu była z borówkami i jeden albo dwa kwiatuszki kolorowe i taka była naturalna palma. Teraz, teraz już zaczęliśmy trochę dekorować, nie to, że teraz, no bo już jakiegoś czasu. Więcej tych kwiatków, więcej jeszcze dodajemy to.
Kłosy jakieś różne zbóż i len tutaj mamy. Zawijamy tutaj nitką.
No nitką się okręca, kwiatuszki się dokłada.
I kwiatuszki jakieś tutaj. Już porobione też z bibuły wszystko. Każdego najlepiej po kolei przywiązać, bo żeby to nam się nie... O, tutaj cały czas nitka jest, żeby to się trzymało. Użyjemy teraz czerwoną może.
A jeszcze się z tą palmą robiło tak. Przyszło się, no, w, w ten, była poświęcona, no i stała sobie gdzieś tam na ołtarzyku, a w, w pierwszy dzień świąt po, po rezurekcji się przyszło do domu, brało się święconą wodę, którą się przyniosło w sobotę z kościoła i tą palmą się święciło w oborze, w stodole, żeby się dobrze, dobre plony były, a później wynosiło ją się w pole, w zboże, wstawiało się ją w pole, żeby chroniło od, od gradu, od burzy, od tego, no i żeby były dobre urodzaje. Taką palma rolę pełniła w, w gospodarstwie wiejskim.